Siema wariaty. Co robić w sytuacji, kiedy mamy alkohol, mamy kieliszki, mamy towarzystwo do picia, ale nie mamy alkoholu w odpowiedniej temperaturze, żeby to picie było przyjemne? Już demonstruję.
A tylko trzęsie rękami.
Zawsze.
Zawsze. Przed.
Przed.
Przed nigdy po. Nigdy po.
Nalewamy kieliszki. Kładziemy na talerzyk. I teraz najważniejsze, bo się można pomylić. Musimy ustawić odpowiedni program w mikrofalówce, żeby temperatura naszego alkoholu była najlepsza. Ustawiamy najwyższy program, najwięcej watów ile mamy i grzejemy. I tak zaraz będziemy mieć wspaniały, smaczny, cieplutki alkohol.
Boję się, że minuta może być za długo.
Bierzemy ostrożnie, żeby się nie poparzyć.
Zanurz to.
Sprawdzamy temperaturę. Optymalna. I voila!
O, ciepłe. Ciepłe.
Jak herbatka. Grzeje.